Początek lutego i początek pierwszych prac ogrodowych w moim przypadku, a więc przycięcie hortensji Anabella. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Słuchajcie, pogoda jest naprawdę wspaniała, żeby można było przyjść do ogrodu, wyjść z domu i tą naszą Anabelkę poprzycinać, jeżeli ktoś w ogóle ją ma. W moim przypadku tutaj stoimy przy krzaku Anabeli, która latem przepięknie tutaj kwitła, była ozdobą tego ogrodu, także jak przychodziłam, tak się cieszyłam <laughs> tymi kwiatkami. No ale teraz jest moment, żeby ją przyciąć. Słuchajcie, Anabella jest hortensją dość łatwą w uprawie. Nie ma aż takich wielkich wymagań i co najważniejsze, że można ją wciąć naprawdę dość sporo. Ona ma też takie rozłogi pod ziemią, gdzie jeszcze się potrafi sama z tymi rozłogami, powiedzmy, powiększyć swoją objętość. A jak ja to robię, jak przycinam, to zobaczcie. A jak wygląda nasza Anabella? Zobaczcie, już widać na niej pąki. Pąki już zaczynają nabrzmiewać. Tu już mamy taki pączek. Tak samo i tutaj, zobaczcie. O, to są już pąki, czyli wiosna już dość mocno zawitała tutaj do ogrodu. I nasza Anabella czuje tą wiosnę. No, nie chciałabym, żeby tutaj te pąki się w tej chwili rozwinęły i wymaga ten krzew dosłownie takiego sporego przycięcia. Anabelę przycina się około 10-20 cm nad ziemią. Na przykład tutaj to jest w granicach, odłożę ten liść. Zobaczcie, w granicach 10 cm, jakbym tu przycięła, albo można z 20 cm. To jest plus minus tam, gdzie są oczka. Tu widać zeszłoroczne cięcie i bardzo wyraźnie widać już tutaj, trochę złamało mi się, jaki tu jest pączek. Hortensja Anabella ma jeszcze to do siebie, że potrafi sama tutaj rozmnożyć się z tych swoich podziemnych kłączy. Jeżeli ja bym to dopuściła, to ona by poszła tak bardziej po ogrodzie. W ten sposób można Anabelę bardzo łatwo rozmnożyć, jeżeli się posadzi raz wzdłuż swoich płotów czy miejsc, gdzie chciałoby się, żeby jak najwięcej tej hortensji było. No a teraz biorę się za to swoje przycinanie. No i patrzę się tutaj, oczyszczę to chwilę.
Oczyszczę to. I zobaczcie, przycinam tutaj akurat w tym miejscu. O, akurat w tym miejscu mamy taki ładną gałązkę. Pączki już na niej, przytnę tą gałązkę. Pączki już na niej widać. Proszę bardzo. I zaczynamy ciąć. Tak samo i tutaj. Zobaczcie. Przycięłam i zostawiam tutaj te wyrośnięte miejsca z tymi pączkami. Tu taki słabszą gałązkę też zupełnie wycinam, ale każda z nich ma tutaj małe pąki. I tak w związku z tym te 10-15 cm, w zależności jak są pąki, to jeden zostawiam pąk, góra dwa. O, tu jest taka gałąź od ziemi i proszę bardzo, zostawiam, bo tutaj widać bardzo wyraźne dwa pąki. Tu mamy też inne miejsce i bardzo dobrze widać właśnie pączki na tych gałązkach Anabeli. W związku z tym, tak, właśnie nad takim pąkiem, tu akurat będzie wyższa gałązka, wyżej jest ten pąk, to będzie więcej jak 20 cm, ale zaczynam ścinać te gałązki. Anabela została przycięta, trochę tutaj O, pozabieram to, powyrzucam, tu już też rośnie, ale to takie większe porządki to zrobię na wiosnę. Na razie to z grubsza tylko tak ogarnę. I słuchajcie, tak jak wspomniałam, pięknie Anabela rozrasta się pod ziemią. I zobaczcie, z tego miejsca, gdzie jest pełno tych patyczków, bo ona tutaj rośnie, pod ziemią ma małe korzonki i zobaczcie, jaki piękny tutaj będzie gałąź z Anabelą. Przytnę ją. O, gdzieś tak na jednym tutaj pąku, a tu wszystko nam wyrasta. Słuchajcie, to <laughs> będzie nowa Anabela. Potem ją wezmę w odpowiednim momencie, wykopię i przesadzę w inne miejsce, bo tutaj, w tym miejscu już mi starczy tych gałązek Anabeli. Ten krzew i tak mi się tutaj rozrośnie, zagęści, w związku z tym nie muszę przesadzać, ale jakbym nie pilnowała tego wszystkiego, to powiem Wam, że dość mocno by się to wszystko rozkrzywiło. Tylko że akurat w tym miejscu pasuje mi tak, jak jest. Moja praca z przycięciem Anabeli dobiegła końca. Jaki jest efekt, to zobaczcie w tej chwili, bo widać, że gdzie zostały pączki, na jakiej wysokości to zostało przycięte. I nawet jeżeli bym za mocno przycięła, to one i tak od spodu puszczą pączki, bo Anabela ma to do siebie, że przepięknie się potrafi dopasować i odrosnąć. O, na przykład, o, tu widać takiego pąka przy samej ziemi, tutaj gdzieś. Słuchajcie, także się nie ma co aż tak mocno martwić, że komuś się tam za mocno przytnie. Nie szkodzi. Ona i tak daje sobie radę, ponieważ tak samo i tutaj widać, zobaczcie, jak ona odrasta, ta cała gałąź taka wielka. Można byłoby ją potem wykopać, przesadzić. To wszystko ma swoje takie zalety o tyle w tej Anabeli, że rozrasta się <laughs> dość mocno. Także nie ma się co martwić. Jeżeli ktoś nie wie, jak przyciąć, nawet jak za mocno przytnie, to i tak ta roślinka pięknie będzie kwitła. Odrosną te gałązki i naprawdę kwiatów będziemy mieli sporo.
Moja praca z przycinaniem Anabelli, hortensji Anabella, dobiegła końca. Jak przycinałam, wam pokazałam, to zobaczcie, zostały takie malutkie gałązki wystające z ziemi z paroma pączkami. Ale jakbym za mocno przycięła, to wcale nie przeszkadza, żeby ta Anabella odrosła, ponieważ i tak z ziemi, z tych korzeni wyjdą ewentualnie nowe przyrosty. Roślina ta, hortensja Anabelka, jest bardzo wdzięczną rośliną. I jej przepiękne kwiaty, takie kuliste, takie białe, słuchajcie, są naprawdę ozdobą ogrodu i warto tę roślinę mieć. Nie martwią się o to, że nam się troszeczkę rozrośnie, bo naprawdę warta jest tego. Warta jest, żeby być w naszych ogrodach. Jeżeli się filmik podobał, to proszę łapkę w górę, o subskrypcję również proszę. Za wszystko dziękuję i do zobaczenia i do usłyszenia.